Witaj! Witam Cię na praktyce sekwencji oddechowej, która ma za zadanie ochłodzenie organizmu, uspokojenie, redukcji pobudzenia mentalnego i takiej emocjonalnej ekscytacji. Ta praktyka także relaksuje mięśnie, świetnie uspokaja do snu, pomaga także opanować głód i pragnienie. To jest Twoja chwila. Chwila, by rozpocząć praktykę, w której oddech lekko Cię ostudzi. Usiądź albo połóż się w komfortowej pozycji. Jeśli siedzisz, niech Twoja głowa znajduje się na szczycie kręgosłupa. W jakiejkolwiek pozycji znajdujesz się, rozluźnij całe ciało, tak aby porzucić potrzebę poruszenia się. Poczuj, że nie ma nic teraz więcej do zrobienia. Jak to jest teraz rozpocząć praktykę oddechu ochładzającego od przywitania siebie? Więc przywitaj siebie. Przywitaj swój oddech. Rozluźnione ciało i zamknięte oczy. Zauważ, zaobserwuj swój naturalny oddech. Jaki teraz jest? Jak ci się oddycha? Czy oddech jest płytki, czy głęboki? Szybki, wolny? Dociera do brzucha, czy oddychasz tylko klatką piersiową? Daj sobie chwilę czasu na obserwację. Postaraj się na razie nic nie zmieniać, tylko obserwować.
Jeśli Twoje myśli odbiegną gdzieś, powoli przywołaj je do obserwacji oddechu i obserwacji swojego ciała. Obserwacji, jak oddech porusza ciałem, które leży bądź które siedzi. A gdy Twoje powieki są rozluźnione i zamknięte, skup się teraz na swojej prawej dłoni. Uszykuj mudrę MRIGI, mudrę jelenia, czyli kciuk prawej dłoni jest oddalony. Palec wskazujący i środkowy zawinięte są do środka dłoni, a palec serdeczny i mały są w wyproście. Za chwilę wykonasz oddech zwany Chandra Bedana, oddech księżycowy. Polega na tym, że wdech wykonujesz lewą dziurką od nosa, przytykając prawą dziurkę, a wydech wykonujesz prawą dziurką od nosa, zatykając lewą dziurkę. Powoli i łagodnie przesuń dłoń w okolice nosa i z najbliższym wdechem, kciukiem zatkaj prawą dziurkę od nosa, wykonaj wdech lewą dziurką od nosa, następnie serdecznym palcem zatkaj lewą dziurkę od nosa, a wydech wykonaj prawą dziurką od nosa. Powtórz ten oddech. Powtarzaj przez najbliższy czas. Wdech lewą dziurką od nosa, wydech prawą.
Zauważ trójkąt, po którym podąża Twój oddech. Wdech od lewej dziurki od nosa do punktu pomiędzy brwiami, stamtąd wydech prawą dziurką od nosa i ponownie wdech lewą dziurką. Rozluźnij barki i szyję. To wszystko jest w komforcie. Oddech w Twoim tempie oddechowym, taki jaki teraz czujesz. Jeśli któraś z dziurek nosa jest bardziej zatkana, nie przejmuj się, to zupełnie normalne. Daj sobie jeszcze 3 oddechy Chandra Bhedana. Wdech lewą dziurką od nosa, wydech prawą. I następnie powoli rozluźnij dłoń, ułóż ją wzdłuż ciała. Przejdź do oddechu dwiema dziurkami od nosa, wdech i wydech.
Teraz tu, gdzie jesteś, lekko uchyl swoje usta. Wysuń język na zewnątrz ust, daleko i w wygodzie, poza swoje zęby. Zwiń język tak, aby tworzył rurkę albo oprzyj go o dolne zęby. Utrzymaj język poza ustami. Następnie weź długi i spokojny, kontrolowany wdech przez zrolowany język bądź wysunięty. Na szczycie wdechu wsuń język do środka, zamknij usta i wykonaj wydech przez nos. Kontynuuj oddychanie w tej formie. Wdech wydaje dźwięk zasycania, wciągania powietrza. Czyli wdech przez lekko uchylone usta, przez zrolowany język albo wysunięty do przodu, zamknięcie ust i wydech przez nos. Poczuj chłód powietrza na języku oraz na podniebieniu, gdy wykonujesz wdech. Pamiętaj o tym, by na końcu każdego wdechu zamknąć usta i wykonać wydech przez nos. Wdech jest długi, kontrolowany, spokojny. Wydech lekki, spokojny, miękki. Wraz z kolejnymi powtórzeniami możesz wydłużyć wdech, by zwiększyć efekt ochłodzenia, uspokojenia organizmu. Z każdym kolejnym powtórzeniem, z każdym kolejnym wdechem odczuwasz chłód na języku i podniebieniu. Zlokalizuj ten chłód, zlokalizuj to orzeźwienie i powtórz całą sekwencję. Sekwencja jest to jeden wdech i wydech. Jeszcze 5 razy.
Jeśli czujesz taką potrzebę, możesz wykonać tych oddechów ochładzających znacznie więcej, nawet do 50. Możesz kontynuować oddech ochładzający, bądź spokojnie i delikatnie z kolejnym oddechem wrócić do oddechu naturalnego i tym samym wrócić do ciała, by poczuć teraz swoje ciało jako doskonałą całość. Zauważ, co się zmieniło. Zauważ, jak ci jest. Co do ciebie teraz przychodzi? Jak się czujesz? Jakie doznania, myśli, emocje ci towarzyszą? Jeśli masz ochotę jeszcze pozostać w tym stanie wewnętrznego połączenia ze sobą, śmiało zostań tutaj tyle, ile chcesz. Ja ze swojej strony dziękuję.